Posłuchajcie, co włączyłem Minecrafta, nie? Piszę coś na czacie, nikogo nie ma, ale sobie tak piszę i zgadnijcie co. Napiszę słowo ja pierdolę. Kurwa. Dobra. Widzicie? Wpisałem słowo ja pierdolę. I patrzcie, co teraz zrobię. Powiększam, powiększam. <laughs> Napiszę T, U, R, O, F, Y. I posłuchajcie, gdy wpiszę Enter. Enter.
Kaper mówi ja pierdolę i ty kurwo wypierdalaj. Kaper mówi co tam to ja jute z ziutek. Kaper mówi.
Ale co?
Kaper mówi. Kaper mówi J J J. Kaper mówi.
Kaper mówi, kurwa. Suko pierdolona. No jest tak gadałem za mnie. G, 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 G.
Kaper mówi G G G G G.
No wiem. I tutaj tak jakby dobrze mi szło, nie? W Minecrafcie oczywiście. Bo musiałem zresetnąć, bo kurwa coś mnie tu jebnęło.